Siemanko, Hakos z tej strony.
Siemano.
Jedziemy na siłkę. Dzisiaj jesteśmy tylko ja z Miguelem. Może Kosior jeszcze wbije, więc trochę inny formacik. Nie z gór, nie z biegania, tylko z siłki, więc zobaczycie, jak tam trenujemy na co dzień. All Time Fitness. Tutaj kebab drwal, więc może od razu na kebaba, ale to bardziej kosior, nie?
To kosior, no.
Jesteśmy w szatni. Przekonałem Miguela, że robimy nogi i będziemy dzisiaj robić nogi. Moje drugie nogi już będą po maratonie. Miguel nie robił dwa tygodnie. Zobaczymy, kto jest lepszy w siadach po, po maratonie i po Barcelonie.
Pierwsze moje nogi w tym roku. I ostatnie.
A jasne. To oszust. Kosiora nie będzie.
Nie będzie, rozgrzewkę robimy sami.
Zajęty jest ten... Jak się nazywa? No tam to jest zajęte, więc robię ten.
Raki.
Zarzutu nie umiem robić totalnie, nie?
Daj jeszcze raz.
Nie no, ja przysiad robię, bo ten rozgrzewa do przysiadu, no, do siadów.
A, zarzut. Dawaj wrzuty zrób. Podskok i wrzuć sztangę do góry, nad głowę.
Nie, ale pot mogę. Nie, jestem słaby w tych, tych zarzutach, nie? Ale no finalnie siady będę robił dzisiaj.
My cię nauczymy z kosiorem.
A robisz zarzuty?
Spokojnie. Robię.
Robisz?
No.
Ja kiedyś robiłem, e, ale to dosłownie nie wiem. Miałem czternaście piętnaście lat i to były takie zarzuty, wiesz, to dosłownie one tak wyglądały. Nie? I nawet nie miałem nadgarstków, tylko to było jakby do H P.
Okej. Do tego miejsca.
No, jakby do H P to było. Zobaczymy, jak będzie ten zarzut po raz drugi. E,
Ale dawaj taki dobry zarzut.
ty.
Mogę ci pokazać, jak chcesz.
No ale to czekaj, to ja, ja zrobię i mi pokażę wtedy.
Okej.
Ja też boję się, żeby ten mikrofon nie zawalić, nie? Ale chyba nie zawalę.
Ogólnie by zawalił, jakbyś zrobił dobrze, nie?
Pa, bo to z biodra trzeba, nie? Mocno.
No, musi podskoczyć.
No, pa. A to wiesz, to jest tylko sześćdziesiąt, nie?
Musi skakać.
To nie...
Biodra za nisko.
Co, jak to wyglądało?
Spoko. Daj jeszcze raz.
Okej. Szkoda, że nie wziąłem tego ciężaru, który można rzucać, nie? Na dół.
No.
Tylko jestem, wiesz, słaby, no ale nic.
No, a daj mi zrobić.
No, nie wyglądało to perfekcyjnie, nie?
No może nie, bo mikrofon jest.
Jeszcze... Jeszcze mikrofon masz w dół, nie?
Tak, no.
Muszę to poprawić.
Dobra, idziesz sobie na dół. Na zgiętych plecach, tak o. Zanim się ustawisz do podniesienia, teraz się ustawisz. Ale kręgosłup ci się ogólnie wyprostuje w tej pozycji, nie? Więc najlepiej z tej pozycji się wyprostuj. Mocny wdech. I tylko biodra do tyłu. I żeby plecy były proste, nie? Nie mogło się ogólnie zaokrąglić w ogóle.
Okej.
I potem po prostu podnosisz, nie?
I tak jest lepiej, niż po prostu tak się zgarbisz, bo wtedy łopatki idą do przodu, wszystko się garbi, potem się prostujesz i tak się ogólnie nie wyprostujesz do końca, nie? Więc od pozycji stojącej.
Ciekawe jak kiedyś robiłem, nie? Ja bym musiał zobaczyć swoje filmiki z dawna.
No więc zawsze najlepiej ogólnie po prostu biodra do tyłu i po prostu podnosisz, nie? I tyle.
Tak jak w martwym, nie? W sumie początek jest ten sam.
No tak, nie? Tylko żeby pleców nie garbić przed.
Do dupy to ja to czuję, że to robię tak gównianie. Oho.
Przysiady na jednej nodze, bardzo funkcjonalne.
Ja robiłem ten. Przysiady na jednej nodze. Też pod wyskok zawsze jako rozgrzewę, nie?
No jako rozgrzewkę zajebiste, nie? Robię od dwóch miesięcy, widać różnicę. W sumie trzy miesiące robię. Robiłem też przed Mont Blanciem.
Co mówisz?
Robiłem też przed Mont Blanciem i myślę, że z tego dużo przed Mont Blanciem.
Przed blankiem. Na równowagę.
Mont Blanciem.
Na równowagę robiłeś, czy co?
Mm, ogólnie na, na równowagę i żeby wzmocnić mięśnie, nie? Mocniej kolana.
Okej. No kolana ta.
Bo jeszcze przed Mont Blanciem ledwo ogólnie robiłem przysiady z bólu po prostu, nie? Miałem...
A na jednej nie, nie potrafiłeś?
Ogólnie na ile potrafiłem, nie? Bez bólu, ale jak robiłem przysiady ze sztangą, to już tak słabo, nie?
A to mobilki może brak.
Właśnie mobilki brak zakresu w biodrach, nie? Jak idę na dół, to mam bardzo słaby zakres w biodrach, taki, nie?
No. A rozciągasz się czy nie ogólnie?
No rozciągałem to długo, długo, nie? Z pół roku rozciągałem, nie było żadnych efektów, nie?
Pewnie się nie rozciągasz w ogóle, nie? Ja jestem pewny, że się nie...
Już, już się w ogóle nie rozciągam, nie?
Bo ja się ja się też nie rozciągam na przykład. Ale zacząłem się rolować, nie?
Ja się rozciągam tak pięć minut dziennie, nie? Jak coś robię, na przykład kawę czy coś, się po prostu tak o, czy tak o coś rozciągam, nie?
Okej. Ja się zacząłem ro rolować przed tym maratonem, nie?
No.
I tak do teraz się roluję. Teraz będzie widać wszystkie niedociągnięcia.
Do upadku, dawaj, dawaj.
Jeszcze jeden zrobię. Gdzie?
Dawaj jeszcze jeden pójdzie, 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 dawaj, dawaj.
Ty. Ciężko się odkłada tyłem sztangę, nie?
Zajebiście ciężko, nie? I się zastanawiasz, czemu ja rzucam sztangę.
Ciężko, nie? Bo przodem jest ok, a tyłem od razu nie idzie, nie?
Tak, ale tył nie idzie, nie? No.
Tak samo jak we wszystkim, nie? Od przodu spoko, potem od tyłu już tak. W sumie nie, od tyłu też zajebiście.
Powiedz coś o krowach.
O krowach? No generalnie z zającami można się bawić, z królikami też, ale nie z kameleonami, bo one zmieniają kolor.
Kosior woli maka i nie chce iść na siłownię.
Dobra. Lecimy. Glute bridge.
czterysta kilo.
Jest. Na kiju prawie czterysta. Elegancko, nie wiem ile tutaj masz, szczerze. Niedużo masz.
Ale skurcze łapią, nie?
Szczerze taki pusiowy ciężar. Tyle to i kosior by zrobił, szczerze.
No, też mi się tak wydaje.
Obiecuję ci, żeby tyle zrobił. Nie trzymaj długo, nie trzymaj długo u góry, nie? Bo ci skurcz ci...
Co mówisz?
Skurcz cię złapie, jak będziesz tak u góry dłu- dłużej trzymał.
Oh, dobra, jest okej.
Takie mam wrażenie. Jak dawno nie robiłeś? Dobra.
No faktycznie mi skurcz złapał, teraz jeszcze mnie trzyma.
No mówię, że, że trzeba szybko od razu w dół, nie? Bo dawno bez to lepiej wiesz.
O.
Jeszcze magnezu dzisiaj nie brałem, to...
O.
No.
Ja dzisiaj wątróbkę surową jadłem, więc magnez jest. Jajka pite też były.
Ja jajka też były pite dzisiaj.
Ale jajka to już taka podstawa, to już, to już takie łatwe.
Jajka podstawa, no. No, a niech wbijają na odcinek jak ten. Jak ja, ja, ja piłem trzeci dzień jaja, nie? A jak teraz przecież to idzie. To jest niepoważne.
Jak masło.
Czekaj, tu jest czterdzieści, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, mało, weź jeszcze.
sto, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. Mamy czterysta kilogramów na sztandze.
No, czterysta kilo około, powiedzmy.
czterysta kilo, tak o. Dobijamy się do kebaba.
O, ho, ho. Łapią. Skurczę. Jak jebnę dwieście dwadzieścia kilo w martwym, bez rozgrzewki do martwego, po nierobieniu martwego pół roku to będzie hit, nie? Ale mam wrażenie, że może być ciężko.
Tylko pamiętaj, od góry się napnij, nie? Czekaj, wstań.
Co?
Wstań na początku i teraz się napnij, nie? Tylko biodra do tyłu. Jak ci pokazywałem, nie? Żeby plecy były ciągle prosto. Nie możesz ich załamać w trakcie schodzenia w dół.
Znaczy może być ciężko, bo, bo brzuch, nie? Brzuch po wczoraj, więc będzie ciężko. Jak po prostu poczuję, że nie, to, to wiesz, to odpuszczę.
Nie, nie ma opcji. Nie, nie podniosę. Ostatnio mój ziomek robił klatę, nie?
No.
I tak, tak wciągnął powietrze, tak, że taki się czerwony zrobił, stary zemdlał.
Co ty gadasz? Tutaj na siłce?
No, serio. Pierwszy raz widziałem, jak y, ktoś ziomek zemdlał robiąc, wiesz, robiąc siłkę, nie?
Na siłowni, nie? Ale niespotykane. W ogóle, nie? Nigdy nie widziałem, żeby ktoś zemdlał na siłowni. A pracuję na siłowni.
Ale nie, ale nie, serio. Jeszcze robiąc te, jeszcze robiąc jakieś martwe coś, to spoko, nie? Ale
No. Ale przy klasie? Ci chyba kuboty zmiażdżę, nie? Ale to chyba nie jest problem, co?
chyba jest. Jest spoko, nie? W porządku, tylko skurcze łapią. Wyobraź sobie, że taki duże, nie powiem co ci lata przy, przy głowie.
Uff. No to musi być teraz takie, wiesz, do upadku, nie? No jeszcze tak dziesięć co najmniej, nie? Jeszcze pięć, jeszcze pięć, dawaj.
Druga noga.
Dawaj, jeszcze pięć zrobisz tamtą.
Ta.
Się nie podawaj tak szybko. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden.
Człowieku, ja nie będę miał nóg jutro, nie? Autentycznie ci mówię.
A czemu robisz jedno nóż?
Co?
A czemu robisz jedno nóż, jak nie masz?
Wolę.
Wolisz?
No, unilateralnie, tak samo. Jest to dwójki tak samo. Żeby każda tak samo... Tak, każda tak samo przepracowała, wiesz? Noga. Bo tak to mam pewność, wiesz, że tylko lewa pracuje, nie? A nie, że prawa mi podnosi zamiast lewej.
Nie.
Wiesz co chodzi?
Wiem, schodzi, no.
No. Dawaj jeszcze.
Huh.
Dawaj. Oho. Dawaj jeszcze. Oho. Co, jeszcze pięć. Piąteczka jeszcze. Jeszcze cztery, stary. Dwa. Jeszcze dwa. Dwa, dwa, dwa. No dawaj jeszcze dwa.
Upadek już, nie?
Jeszcze jeden. Jeden jeszcze. Ostatni.
Czekaj, zrobię ten redukcję ciężaru na pięćdziesiąt pięć. Teraz sobie walnę z pięć.
Ty nawet nie, nie, nie dopinasz do końca, nie?
No teraz już wiem, nie dopnę.
No.
To jest upadek maksymalny.
No, tak wygląda nóżka.
Tego, trzydzieści.
Ale słabo wyglądają te nogi, wiesz? Trzeba popracować trochę.
Mocno.
No, trzeba popracować, serio.
No.
Bo słabo to wygląda.
Znowu.
<laughs>
Będzie pracowane, ale zobacz. Porównanie. Ta nóżka.
A ta nóżka.
A ten zjawa, nie?
Jakbym, jakbym zdjął, to by było lepiej, nie? No są ciężary, nie?
Łukasz się wypalił po maratonie. Nie ma siły zrobić nóżek.
To się wytnie.
Ale żyłki ci świetnie wchodzą, nie? Jak to robisz?
O, ta butelka była reklamowana swoją drogą, nie? I co, znowu reklama butelki, tak?
I recommend this bottle.
<laughs> Here is what I think about this bottle. <laughs> Dobra, dam ci na zero przecinek pięć. Jesteś na zero przecinek pięć, więc twoje nogi będą się wydawały ogromne.
Czekaj, się poprawić.
Aha. siedemdziesiąt fajnie, co?
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć, no. O, leciutkie.
Trzeba się połóż.
Co?
Połóż się na tym.
Nie, nie.
Czemu?
Wolę tak sobie. Lepiej mi wchodzi ostatnio, wiesz, to kiedyś robiłem inaczej.
Dupa jest zrobiona.
Ale masz ten z tyłu potencjał.
Uwaga!